To jest powiedziane, że miłość ma zakrywać mnóstwo grzechów.
Wow. Przede wszystkim pielęgnujcie żarliwą miłość względem siebie nawzajem, gdyż miłość, tu jest oczywiście miłość agape, boska miłość, miłość bezwarunkowa, gdyż miłość zakrywa mnóstwo grzechów. Kiedy ja się nawróciłem, poczułem Bożą miłość, która zakryła moje grzechy. Bóg powiedział, kocham cię pomimo tych grzechów.
To jest powiedziane, że miłość ma zakrywać mnóstwo grzechów.
Wow.
Więc jak wrócimy do tego obiektywu i wyostrzony ma być twój małżonek, a to, co jest tłem, to jest ten tryb portretowy, który uwielbiam, bo on jest właśnie lekko zamazany. Na pierwszym miejscu jest, jest osoba, którą kochasz i, i ją widzisz. A to, co w tle, to, co się zdarzyło, to, co było, on przecież wylewa swoje serce przed tobą, czy ona teraz, tak? To zakryj to, załóż po prostu jakiś filtr, filtr miłości po prostu, który zakryje po prostu mnóstwo, kilka, jeden grzech, jakieś uchybienie i będzie wszystko dobrze.
Mhm. Wow. Wow.